Stanowiła przykład
And of selfless service.
służby pełnej poświęceń dla dobra królestwa.
My mother's reign was unequaled in its duration, its dedication, and its devotion.
Jej ogromne poświęcenie i oddanie sprawowania obowiązków.
Even as we grieve, we give thanks for this most faithful life.
Teraz, wyrażając nasz smutek, przekazujemy wyrazy naszych podziękowań za jej
I am deeply aware of this great inheritance and of the duties and heavy responsibilities of sovereignty which have now passed to me.
pełne dziedzictwa i obowiązków życie. Ze smutkiem przyjmuję na siebie obowiązki suwerena i monarchy, które obecnie mi przekazano.
Taking up these responsibilities, I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands and of the Commonwealth realms and territories throughout the world.
Będę kierował się inspiracyjnym przykładem mojej matki przy sprawowaniu konstytucyjnego rządu i zapewnianiu pokoju i dobrobytu narodom tej wyspy oraz no, państwom Wspólnoty Narodów.
In this purpose, I know
Proszę Jego Królewską Mość o podpisanie obu kopii przysięgi.
Oath has been taken.
Król
Now, by the death of our late sovereign, happy memory, becomes our only lawful and rightful liege lord, Charles the Third.
Karol Filip Artur Jerzy przez śmierć naszej zmarłej monarchini szczęśliwej pamięci zostaje królem Karolem trzecim, z łaski Boga królem tego królestwa,
By the grace of God, of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and of his other realms and territories, King, head of the Commonwealth, defender of the faith, whom we do acknowledge all faith and obedience with humble affection, beseeching God, by whom kings and queens do reign, to bless his majesty with long and happy years to reign over us.
Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, Irlandii Północnej i wszystkich innych królestw i terytoriów, głową Wspólnoty Narodów, obrońcą wiary, któremu ich obywatele z serdecznym i pokornym uczuciem przekazują, przyrzekają wiarę i nieustanne posłuszeństwo. Prosząc Boga, przez którego królowie i królowe królują, aby pobłogosławił króla Karola trzeciego długimi i szczęśliwymi latami panowania nad nami.
Given at Saint James's Palace this tenth day of September, in the year of our Lord, two thousand and twenty-two.
Pałac Świętego Jakuba, dziesiątego dnia września roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Three cheers for His Majesty the King! Hip hip!
Trzy okrzyki na rzecz naszego króla.
Hip hip! Hip hip!
Thank you, Royal Marshal, sir.
Karol trzeci. I to jest ten moment, który również Państwu wcześniej zapowiadaliśmy. Też wszystko zgodnie z protokołem. Już teraz usłyszymy te salwy, które mają być wystrzelone.
Number two, number two. Five, five. Number one, low, number three, three. Five, five, nine, five. Number one, number one. Number one, low, five, three, three, five, five, nine, five. Number one, four, five, four. Number one, four, five, four. Number two, number two. Five, four. Number one, number one. Five, four. Number two, number two. Five, five. Number three, three. Five, five, nine, five. Number one, number one. Five,
Każdy z tych momentów, które Państwo widzieli, różne miejsca Londynu również, to wszystko zgodnie z planem, zgodnie z protokołem, który został ustalony. Na początku tej relacji dla Państwa Pałac Świętego Jakuba, gdzie właśnie tam po raz kolejny mogliśmy usłyszeć tekst proklamacji, czyli dowiedzieć się, że nowym królem jest król Karol trzeci. Potem te salwy, które usłyszeliśmy w dwóch miejscach, również wszystko dzieje się zgodnie z protokołem i zgodnie z planem, tak jak wcześniej zostało to ustalone. Jeszcze kolejne uroczystości i kolejne zadania przed tymi, którzy biorą w tym udział po południu. Król Karol trzeci ma przyjąć na audiencji premier i bardzo możliwe, że dziś również poznamy potwierdzoną datę pogrzebu królowej Elżbiety drugiej. Jan Piotrowski jest z nami. Janku, widzieliśmy cię przed Pałacem Świętego Jakuba. W którym miejscu teraz jesteś i powiedz, co, co tam się dzieje.
Wciąż jesteśmy w, w tym miejscu. Wciąż
Whereas it has pleased Almighty God to accord his mercy our late sovereign Queen Elizabeth the Second, blessed and glorious memory, by whose decease the crown of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland solely and rightfully come.
Zważywszy, że spodobało się Bogu Wszechmogącemu wezwać do swego miłosierdzia naszą zmarłą suwerenną panią królową Elżbietę drugą, błogosławionej i chwalebnej pamięci, przez której śmierć korona przypada wyłącznie i słusznie
To the Prince Charles Philip Arthur.
Wysokiemu i potężnemu księciu Karolowi Filipowi Arturowi Jerzemu.
We therefore, the Lord Spiritual and Temporal of this realm, members of the House of Commons, together with other members of Her late Majesty's Privy Council, representatives of the realms and territories, aldermen and citizens of London, and others, do now hereby, in one voice and consent of tongue and heart, publish and proclaim that the Prince Charles Philip Arthur George is now, by the death of our late sovereign of happy memory, become our only lawful and rightful liege lord, Charles the Third, by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and other realms and territories, King, head of the Commonwealth, defender of the faith, to whom we do acknowledge all faith and obedience humble affection, beseeching God, by whom kings and queens do reign, to bless his majesty long and happy years to reign over us.
My, panowie duchowni i docześni tego królestwa, w asyście Rady Królewskiej, przedstawicielami innych członków Wspólnoty Narodów, lorda burmistrza, radnych i obywateli Londynu. Niniejszym jednym głosem, zgodą języka i serca ogłaszamy, że książę Karol Filip Artur Jerzy przez śmierć naszej zmarłej monarchini szczęśliwej pamięci zostaje jedynym królem Karolem trzecim, z łaski Boga królem tego królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej i wszystkich innych królestw i terytoriów, głową wspólnoty narodów, obrońcą wiary, któremu jej obywatele z serdecznym i pokornym uczuciem przyrzekają wiarę i posłuszeństwo. Prosząc Boga, przez którego króle i królowie rządzą, aby pobłogosławił króla Karola trzeciego długim i szczęśliwym panowaniem nad nami.
Given in Saint James's Palace, this tenth day of September, the year of our Lord, two thousand and twenty-two.
W Pałacu Świętego Jakuba dziesiątego dnia września roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
God save the King!
Boże chroń króla.
trzynasta zero pięć to jest kolejny element tego, co zaplanowane na dziś, to znaczy odczytanie proklamacji, proklamacji, czyli informacji o tym, że w związku ze śmiercią Elżbiety drugiej Karol staje się nowym królem Wielkiej Brytanii. To formalność, ale bardzo istotna formalność, dlatego że zgodnie z zasadami panującymi w Wielkiej Brytanii wraz ze śmiercią monarchy tron automatycznie przejmuje jego następca, stąd Karol został już królem w czwartek po południu, zaraz po śmierci swojej matki, królowej Elżbiety drugiej, a jego formalnej proklamacji dokonała Rada Akcesyjna dzisiaj od godziny jedenastej. Mogli Państwo oglądać to posiedzenie. Proklamacja będzie odczytana jeszcze w pozostałych stolicach Zjednoczonego Królestwa, ale to będzie miało miejsce już jutro. To jest Edynburg, Cardiff i Belfast. Zanim media były tym źródłem informacji, odczytywana była również w mniejszych miastach i miasteczkach, by poinformować mieszkańców Wielkiej Brytanii o tym, że mają nowego władcę. Spotkanie jeszcze zaplanowane na dziś to jest spotkanie z, w parlamencie, bo parlament, który normalnie nie pracuje w sobotę, dzisiaj wspomina i oddaje hołd Elżbiecie drugiej. Spotkanie z rządzącymi, a już w kolejnych dniach to jest podróż żałobna. To, co czeka nas jako widzów, obserwatorów tego, co dzieje się na Wyspach Brytyjskich, ale czeka w szczególności Karola trzeciego, nowego króla Wielkiej Brytanii, który dzisiaj podczas proklamacji powiedział, że jest świadom tego, jakie obowiązki, jakie obciążenia na niego spadają.